Dobra, siema widzowie. To jest taki filmik, gdzie z kolegą jestem chyba na placu, nie wiem, czy on w ogóle jest. Widziałem tam jakiegoś typa, bo tu zobaczyłem tą piłkę. To nagram wam, jak może nagram piłkę, nie wiem, co to było.
Hej. Dawaj, dawaj.
Dobra, widzowie. Dobra. Więc widzowie, idziemy na plac. Zobaczcie, ja jestem taki. Zobaczcie. Dobra, idziemy na ten plac. Widzowie. Zapytam się, czy jest Marcel. O, Rubel. Poleciał gdzieś. Sprawdzimy, czy jest Marcel, jak nie, to dupa, idziemy zadzwonić. Siema, Marcel! Ej, jakby coś, ja film nagrywam na YouTube'a. Zobaczcie, jaki profesjonal Marcel, widzowie. Profesjonal Marcel. Lewandowski się tu huśta. Niepełnoletni. Czekajcie, idziemy po piłkę, widzowie. Tak wygląda ta piłeczka nasza. Co?
Za chwilę coś zrobi tak. 3, 2, 1.
Zobaczcie, jak skacze. Kurde, skoczył. A dobra, skoczył, jest! Marcel Jumper. To powinno być Paweł Jumper, ale widzowie, niestety. Czekajcie, idę. Czekajcie, idę na ławkę położyć. Tutaj Marcel, z bliska go możecie zobaczyć, kurde, prawie się potknąłem, tutaj jest. Zobaczcie, lewego niestety nie ma. Ale Barcelona jest przynajmniej, nie? Dobra, widzowie, ja idę. Widzowie, ja idę ustawić kamerkę. Więc czekajcie. A kurde, widzowie. Nie nagram tego. Ja. Ej, Marcel, ja tego nie nagram. No bo ja mam tak malutki telefon.
Elo. Ja mam tak malutki telefon, zobaczcie. Zobaczcie. Ja mam tak malutki telefon i to się nie mieści w łapce.
Ej, ej, mogę coś powiedzieć?
No, no co? Weź, weź coś.
Ej, Ej, jesteś na chwilę kibicem, widzowie.
Czekaj. Ej, czekaj, Marcel.
Co?
Weź im powiedz, żeby zostawili suba i lajka.
Zostawcie suba i lajka po raz, jak zostawicie 10 tysięcy, znaczy...
Nie no, 10 tysięcy to nie, bo ten.
10 tysięcy łapek.
Bo ja, człowieku, w tym roku założyłem ten kanał, no.
Jak dacie 10
Kurde, jak mi włosy latają, zobaczcie, widzowie, jak mi włosy latają.
Ej, a jak będzie 10 tysięcy zostawicie, to wam dam 10 tysięcy żetonów.
To będziemy... Ej, Marcel, dawaj do Luny. Dawaj do Luny.
Ej, a ten, ej, Julek.
No co?
Wejdź na dziurę i nagraj mi, jak strzelam petardę, dobra?
Petardę, dobra, czekaj.
Wejdź.
Czekaj, idę.
Strzelam petardę, dobra?
Czekaj. Widzowie, biegniemy.